Ja? No co z tego? Część to część, a nie koniec.
Gangsterzy a...
Ale nie byłaś ranny.
Naxex.
Tą dziewczyną.
Gangsterzy atakują miasto. Film.
Kurde, już, sorry, nie wiedziałem. Właśnie patrzą. Sobie Bella tego nie wyruje i o to chodzi. A tak się składa, że ktoś ją będzie musiał pocieszyć, a ja jestem wolny.
Ach, Ech, na świeżym powietrzu jest super dzień, ponieważ w końcu będę mógł zabijać starszych. Ja biorę granat.
Wybacz, spóźniłem.
Darujemy sobie uprzejmości.
Okej. Jaka sprawa?
Słyszałeś, że Łukasz Wilczyński napisał książkę?
No, trudno nie słyszeć.
Proszę pana.
Miesza w całym mieście.
Ej, no co pan robi?
Wydaje mi się ciebie, że nie jest.
Eee! Wjeżdżają po mnie!
Dlatego chociaż w warunkach złego prasa, wszyscy poruszali się i z tym matka ojciec. A zrobiliśmy tego powód wycofania książki.
Uuu.
Jak się domyślasz, książka rzeczywiście jest historią.
Zostawił siebie jakoś. Mam wreszcie jakiś motor!
Obiecała mi się, że synem
Jadę ulicą, opony asfaltu. Uuu. A, tak czuję to, a nie policja, no. Policja, won! Aaaa! Muszę uciec jak najdalej stąd. Uuu, a! Co ja muszę zrobić? Haha, już wiem. Tyle przeżyłem. Jadę do siebie. Wow! Au! Lekko no. Kurde, policja chce mnie zabić, no ja. Doktorze, policja chce mnie zabić. E, dobra, już tam pojadę. Jestem daleko. Dobra. Ech, musi się udać. Au! Objeżdżam okolice.
Rozumiem, że pana
O!
Tak, tak, tak. Kupiłem nawet książkę i zacząłem czytać. Teraz proszę zrobić tak, żeby nikt ciągle to, co macie sprzedaż. Przecież to jest, to jest obrzydliwe.
Ała. Mój motor, który pali, no ale
Cholera, nie
mój rower jakoś pali. Znowu włączam muzykę. O kurde, policja! Pan policjant, uciekam od niego! I od tej policji też.
Nie byłem święty, ale nigdy.
Ej, kolego, gdzie pan idzie? Eee! O tutaj gdzieś. Wiem, że może być zajść, ale tutaj. O, o tak.
To nie jest taka Nazwisko jest
Eee!
Dziś jest godzin
Eee!
Mieszkam.
Kurde, chce mnie zabić, no ja. Eee! Uciekajmy stąd!
I doprowadzę do wycofania waszego. Spokój.
Au! Zapalić film, ja tam nie jadę.
Dał mi pięć minut.
Ała. A masz strzelić się motorku. A! Zginął.
To było głupie od początku do końca. To Antek mnie namówił na ten challenge i dlatego poszedłem na tę pizzę z Kamilą. Ona była tylko częścią challenge'u, ale ty nie. I, i ją też przepraszam. Ale jak ona mi nie wybaczy, to trudno.
Uciekam do tego motora.
Ale ty musisz mi wybaczyć.
E, a! Tyksuj się! A! Szybko! Nie mogą mnie zaś w tej walce.
Ale nie, nie będę się tłumaczył, bo nie da się z tego wytłumaczyć.
A!
Po prostu byłem idiotą.
Nie, nie. A.
Lampem, dzbanem, kretynem i głodnym.
Jestem dziwny, uciekaj! Uciekaj, Karlu! Nie myśl o tej policji, uciekaj!
Gnojem, kretynem.
A!
Źle już było.
I bardzo dobrze, bo byłem kretynem do cholery.
Muszę objechać miasto i ukryć się przed policją.
Chłopakami.
A! A! Kurde, jak ten policjant pan jedzie. Znaczy idzie. Ja go przyspieszę, no.
Wow! Ha, sayonara, policjo!
I co, masz być menadżerem piosenkarza Krzysztofa Lampy?
<laughs> Jesteś głupia. Co my głupi? <laughs> Pokonamy cię, bo ty jesteś głupi. Nazwacie mnie głupi? To ja was pokonam. Wow, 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 wow. Utknąłem, a nie utknąłem. A, a, co się ze mną? Nie mogę. Nie mogę jechać. O, mogę już. Ech. Jak policja zrobiła taki wyskok? No ja nie mogę. Ej, kolego! Zabić Karla! Aj! Nie!
Co za niespodzianka.
Patrzcie, policja do wody i ona utonie. <laughs> Jaka jest głupia. Jeszcze granaty na łeb im rzucę. Pana to. Jedzie, oni utoną, im już nie rzucę granata, no. Ech. A ty co? Ty nubisz. Ech.
I got the horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black, got the
Nie zrobię za ciebie wszystkiego, jasne?
Nie mogę zginąć. Ej, wy, granaterzy!
Wciąż lubisz kwiaty.
Uciekać! Ech.
Kiedy byłaś tu poprzednio?
Ech. A.
Miałeś piętrowe łóżko.
Ech. Pożyczam od was auto, trendy kryminalu.
Chcecie coś do picia, do jedzenia? Więcej poduszek? Wolisz siedzenie na podłodze.
Ech.
O.
Nie!
Zostawić drzwi otwarte? Zamknij.
Pomóżcie mi! Ech. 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 Muszę mieć, mieć misję.
Weźmy się
Nie mogę zginąć, nie mogę. Eee.
Codziennie zdarza się ponad dwa tysiące złotych. Mam stronę z zaginionymi dziećmi.
Ej, co pan ode mnie robi? Ha, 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 przejmuję miasto.
Głos,
Nikt mnie tu nie pokona.
ulubione potrawy, wyniki badań.
Motor tam był. Wezmę granaty.
Miejsca, gdzie widziano je ostatni raz. Jasne. Wszystko.
O, szybko na motor. Niech tak będzie muzy.
Wyślij się.
Aaaa!
Dobrze słyszałam, że po tej imprezie obudziłeś się na trawniku w slipach? Zgodnie nie mówię.
Nie warto o tym mówić.
A!
I miałem na sobie spodnie.
Szybko! Muszę uciekać szybko!
Myślałem, że
Prędzej!
nie jest moim
Ech. Ech. Dobrze, dobrze chyba to robię.
To
Ech. Policja nie złapie mnie.
Wyglądu zaginionych dzieci. Jeśli kogoś rozpoznasz, możesz kliknąć zdjęcie z dzieciństwa.
Kurde.
Dobrze, dobra. Jason Statham i John
Kryć się!
Właśnie. W następnym.
Zginie motor. A! Cały zginął. Uciekam!
Połączenie Ryana Seacresta z Lady Gaga.
Sayonara, policja! A! A, a, a.
Połączenie Matta Damona i
Hehe.
ciebie.
Wow, mnie chyba, słuchajcie, za...
Nie wygląda jak ja.
mnie chyba pogięło. A! A! Dzwoni do mnie kolega. Ech, no dziękuję, kolego.
Podeślesz mi link do tej strony?
Ech, ała. Ach, zgin... Nie mogę zginąć. Ej, a ten co ode mnie chce?
Wujek zrobił rodzice.
Wynocha, bo to jest moja posiadłość.
Kiedy chcesz zacząć spisywać?
A! Kurde.
Może wpadnę do ciebie za miesiąc.
A!
Świetnie.
Już się zrobiło ciemno. Wejdę do, do siebie do sypialni. Może nie wiedzą, że ja tu jestem. Ech, chyba... No. Muszę przetrwać złe czasy. Muszę przetrwać. Muszę przetrwać. Muszę.